Moi drodzy, dopełniając refleksję tego czwartego dnia naszych rekolekcji, chcemy przywołać również i tajemnicę tych słów, które się wyrażają w tym wypowiedzianym do młodego człowieka zdaniu Jezusa. Idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, a będziesz miał skarby w niebie. Proste zdanie. Wydawałoby się zwyczajne słowa. Oczywiście trudne, bo od razu uruchamiają wyobraźnię, ale jasno przypominające. Oto zobacz, w twoim życiu niesiesz różne wartości, różne, różne dobra. One stają się skarbem, dla którego jesteś w stanie się poświęcić. Już wiele żeś osiągnął i chronisz, i bardzo dobrze, jeżeli to jest dobre, jeżeli jest to wartościowe, jeżeli jest to Boże. Niesiesz w sobie różne marzenia i jesteś gotowy na poświęcenie, aby to osiągnąć. I bardzo dobrze, jeżeli to jest Boże. I będzie ciebie rozwijało, i będzie rozwijało innych ludzi. Ale gdzie jest skarb Boga? Albo może inaczej, ten temat rekolekcji ostatecznie dzisiaj może już jesteśmy w stanie zobaczyć. Może jeszcze nie do końca, ale się rysuje, że ci poszukiwacze skarbu to jest tak naprawdę tajemnica życia każdego z nas. Wyjątkowo wpisanego w twoje życie, młodości, bo może stajesz u początku. U początku tego wszystkiego, co cię zaczyna pasjonować, tego wszystkiego, co cię zaczyna tworzyć, tego wszystkiego, co próbujesz realizować w swoim życiu. I tutaj dotykamy tego pojęcia, tego bogactwa życia, które jest związane z powołaniem. Powołaniem rozumianym jako swoisty plan Boga dla ciebie, na twoje życie. Jak to Ojciec Święty Franciszek w czasie Światowych Dni w Panamie, odwołując się do Matki Najświętszej w chwili zwiastowania powiedział. Mieliśmy okazję to rozważyć wczoraj w Ewangelii. Oto Bóg staje przez anioła przy niej i mówi: słuchaj, mam marzenie, które chcę zrealizować przez ciebie. Można byłoby jeszcze powiedzieć i w tobie. I to jest, moi drodzy, tajemnica powołania, szeroko rozumianego. Kościół powie, powołania do świętości, powołania do pełni życia, powołania do odpowiedzialnego życia, powołania do życia dla innych, powołania do szczególnej służby Bogu w kapłaństwie, w życiu konsekrowanym. Powołanie, plan Boga. Zobacz, jak ważne było to, co żeśmy rozważali poprzednio.
Trudno jest nam przyjąć i uwierzyć, kiedy ktoś mówi, mam dla ciebie plan, ale ja nie mam do ciebie zaufania. To co mi po twoim planie? Jak ważne jest, kiedy zaczynamy przyjmować, rozważać i przeżywać to, że oto Bóg jest kimś, kto kocha, kto troszczy się, kto wie, co jest dla mnie dobre, bo On jest tym dobrem, bo On to dobro we mnie wpisał, On wie, jak ono się może rozwinąć, On już wie, jaki ono owoc może przynieść. On wie, jaką drogą to poprowadzić. To jest ten wyjątkowy dar i to wyjątkowe doświadczenie powołania. Ale co jest do tego potrzebne? Ojciec Święty zaznacza, że w Ewangelii Mateusza ta historia tego człowieka, który przychodzi do Jezusa i pyta, niesie w sobie inny zwrot właśnie w tym momencie. Kiedy ten człowiek, młody człowiek zadaje pytanie, czego mi jeszcze brakuje? Jakże ważne słowa. I nie chodzi o słowa, chodzi o niesamowicie ważną i wartościową postawę. Czego mi jeszcze brakuje? Abym potrafił rzeczywiście przyjąć, odczytać, rozwinąć, żyć. Ale oczywiście, kiedy jesteśmy przy tajemnicy powołania, to ostatecznie rzecz biorąc, kiedy uświadamiamy sobie, ja jestem gdzieś tutaj. Oto jestem ogarnięty i otoczony bogactwem i życiem Chrystusa. Miłości Boga. Ja to przyjmuję i teraz zadaję sobie pytanie, no dobrze, ale do czego On chce mnie posłać? W czym ja mam to wyrazić? Dzisiaj, może nie jutro, nie za miesiąc, nie za pięć, nie za dziesięć lat. Dzisiaj, teraz, tutaj. Rozejrzyj się, mój drogi, moja droga, wokół siebie. Teraz, w tych warunkach kwarantanny fizycznie może być dość ograniczony ten obraz. Ale niesiesz przecież tak wiele doświadczeń, tych bardzo osobistych, wpisanych w tych, którzy cię otaczają, wpisanych również i w twoje życie. Co niesiesz, co inni niosą, w jaki sposób niosą. Ostatnio spotkałem młodego tatę, pięć tygodni. Przeżywa swoje ojcostwo z córką, która się narodziła pięć tygodni temu. I pytam, jak tam żyjesz? Noce krótkie. Ale to jest szansa na różaniec, to jest szansa na tak wiele różnych innych momentów, aktywności, wiele spraw. Ale przede wszystkim na co to jest szansa? Szansa na to niesamowite doświadczenie, że oto ja staję wobec skarbu, który już w pewien sposób zrozumiałem, odczytałem, już się ucieszyłem, ale się okazuje, że tak naprawdę ten skarb, on zaczyna się pomnażać.
On się pomnaża każdego dnia, on się pomnaża w każdym uśmiechu, on się pomnaża w każdym spotkaniu. On się pomnaża w każdej sytuacji, w tym wszystkim, co widzę, co sprawia, że to dobro jest, że ono trwa, że ono się rozwija. W życiu rodzic, małe dziecko, to jest tak wyjątkowo związane. Oto zrobił pierwszy krok, oto usiadł sam. Oto nawet jakieś słowo jest w stanie powiedzieć. Ojej, wierszyk nawet powiedział. Tyle się fantastycznych rzeczy dokonuje, a w twoim życiu młodego człowieka? Spotykasz kogoś. Jeju, żebym tylko mógł podejść. Jeju, żeby ktoś się tylko do mnie odezwał. Ten ktoś, ten jeden wyjątkowy, ta jedna wyjątkowa. To można mnożyć. Może es em es-a napiszę. Albo polubi to, co wpiszę, albo mojego posta na Facebooku. Przepraszam za takie porównanie. Tu nie chodzi o to, że chcę to pomniejszyć. Ale zobaczcie, że od tego tak naprawdę zaczyna się gdzieś właśnie ta refleksja. Ja oddziaływuję. Ja biorę odpowiedzialność. Do mnie dotyka, dochodzi to, co inni wnoszą w moje życie. Jakże ważne jest, abyśmy potrafili w tym, co jest planem mojego życia, przyjąć i rozważyć i przeżywać to, co jest planem Boga. On mówi, niesiesz skarb, dobrze. To nie chodzi o to, żebyś go wyrzucił. Zwróćcie uwagę, że Chrystus nam mówi, sprzedaj. Można było powiedzieć, dobrze zainwestuj. Nie zmarnuj go, bo to jest wartościowe. Ale spraw, żeby to żyło dla innych, żeby to ubogaciło innych. A zobaczysz, że wtedy to, co ja jeszcze mam dla ciebie, nie sprawi, że zostaniesz bankrutem. Bo całe doczesne życie będzie tą wielką drogą, aby to rozwijać. A wieczne życie będzie, tak wierzymy, radością z tego, że ten skarb rzeczywiście osiągnęliśmy.